Dzień dobry. Z tej strony Ryszard Pawłowski. Prezentuję gołąbka na aukcję Champions League. Jest to gołąbek derb o numerze 294 109. Jest to gołąb po mojej takiej super parze, która super latała. To są gołębie, które były lotnikami. Samiec był lotnikiem i super latał w kategorii maraton, a samiczka była bardzo dobrym lotnikiem w kategorii od 100 km do 500. 500 też miała rewelacyjnie. Była trzecim lotnikiem gazetki w redakcji. Była siódme miejsce zajęła na wystawie ogólnopolskiej w kategorii A i była gołębiem dziesiątym asem najlepsze gołębie świata FCI. Jeszcze dodam, że ten gołąbek jako młódek był lotowany, wrócił po lotach młodych z opóźnieniem, dałem go do rozpłodu. W rozpłodzie ten gołąbek z pierwszą samicą dawał mi rewelacyjne gołąbki młode, z drugą już nie było tak szału, ale jest szansa coś dobrego po tym gołębiu uchować. Jeszcze dodam, że tego gołąbka siostra z gniazda, derbka 110, była też superlotniczką, 3 razy pierwsza na oddział, była piątym gołębiem na wystawie ogólnopolskiej w kategorii D, także ona też rewelacyjne zajmowała miejsca, nawet i w kategoriach była 14 w kategorii C, 19 w kategorii B i w każdym bądź razie super, super, super gołąb. Ta samiczka była derbka i jego siostra z gniazda. A on młódkiem przelotowany, potem następnie był gołębiem do tej pory gołębiem rozpłodowym. Mam całą parę, która jest cały czas, ojciec i matka tego gołębia jest w parze i dalej będzie. Także resztę można będzie przeczytać w rodowodzie, bo jest to wszystko opisane, co ta rodzina robiła.